Na chwilę.
Wincenty Pstrowski, Kaszpirowski, lecz jestem za gruby na Hipstera. A niech to jasna cholera! I kocham teatr rozmaitości. I wszystko, co zrobił. Dobra.
No to jest prawda.
To chyba próba dopiero jest.
A ta, amfiteatr. Jesteśmy w Olsztynie, to jest amfiteatr i jakaś próba zespołu, który będzie grał później. Pewnie Ośrodek Kultury Miejski. Tak to wygląda. A tu jest Muzeum Warmii i Mazur. O, z przodu. Dobra, idziemy na dół. I tu siedzi Kopernik.
Pawełku, to od razu tak na gorąco weź znajdź furty do śpiewania, nie czujesz nic ludźmi.
Sylwia, Sylwia, tam siądź jeszcze raz. Usiądź jeszcze raz.
No już mi zrobił.
Ale ja ci chcę zrobić kamerą. Rozumiesz?
No to zaczekamy chwilę.
Tu jest park.
Tak, to on cały gdzieś tam też żeśmy szli, to też park.
A tu jest zamek, tak?
Tak.
Muzeum.
No Sławek.
Wstawaj. Co pani tu robi, panie u Kopernika?
A ja przyszłam do pana Kopernika.
I będzie pani oglądać z nim gwiazdy?
Tak.
Aha. A skąd pani tu przyszła?
No ja przyjechałam z Sopotu.
Sopot. No dobrze. No czekaj, czekaj, to weź kamerę, ty weź kamerę i nas pokaż.
To już ona chodzi cały czas?
Tak. To jest ta kula. To jest Mikołaj Copernicus. No generalnie chciałem powiedzieć, że tutaj Kopernik trzymał słońce, ruszył ziemię, a polskiego wydało plemię, nie? Tak było. Rozumiem. Trzymał słońce, ruszył ziemię, a polskiego wydało plemię. Tak było. Idziemy dalej. Nokturn Chopina.
Jest tylko,
Tęcza.
Dobra. Mawia, na ciebie poproszę z tym, no.
To mury zamkowe.
Dobra, zagrajmy cały numer.
W którym roku ten zamek powstał? Zamek. Kiedy to było? Kiedy go dali? Budowali?
Tam jest tablica tu.
Tablica jest.
Nadzorował budowę jego, jak dobrze pamiętam, Kopernik.
Kopernik tutaj.
Czyli 1400, tak?
Czyli Kopernik tu był. W tym zamku.
Tak, on tam nawet miał swoją salę, ma też.
I ma swoją tą planetarium chyba.
Tak.
Sztuka.
Tam jest cała informacja, może jeszcze tam można tabliczka.
Aha.
Tutaj mamy ten mury zamkowe. Pomordowanym przez hitlerowców tutaj tablicę podali. Tak to wygląda. Ja do kamery mówię. Tu zamkniemy mury. Mury zamku. Idziemy dalej. Tu jest Muzeum Warmii i Mazur. Cennik biletów. No, można sobie zwiedzać te muzeum. Pamiątki, kasa, a to jest... Tak wygląda, akurat rusztowania postawili. W remoncie jest, tak? Przejście służbowe, tu jest wieża. Także muzeum jest w tej chwili w remoncie. Tu mamy dyby. Tu można w dyby zamknąć, kto był niegrzeczny. Aha. Tu można wsadzić kogoś w dyby. Sylwia, trzymaj. Chodź tutaj w dyby cię zamkniemy. Dla pozorowania. No dawaj go w dyby, no tego tubylca. Właź w dyby.
Ja już to byłem nieraz.
Ale wejdź, no, ale pokażemy, jak to wygląda.
To mnie tak.
Trzymaj to! Później ty będziesz, najpierw jego. Wkładaj głowę. Dalej, dalej, dalej. No. Przypasuj się to z pedalem, bo to jest pedalista, ale nie, no musisz szyję, tu szyję połóż. O tu.
O.
O i rękę teraz wyprostuj.
I rękę tutaj.
No i teraz zamykasz na stał. O!
No teraz zamykam normalnie. No, szyja dusi się?
Da się przeżyć? Można.
Można żyć? Ale tak długo posiedzisz, to trochę by bolało. Teraz ty tam wyjdź.
Ja?
No ty, no co? Ta pani też jest niegrzeczna, więc pójdzie w dyby. Zamknij ją, zamknij ją, no normalnie ją zamknij, tak jak ciebie.
Ale ja nie będę zamykał.
Wsadzaj łeb, a ręce na boki. Ręce i zamknij ją tam, okulary zdejmij, żeby nie spadły. No i zamykaj. Połóż głowę, połóż głowę.
Spacer, a my potrzymamy.
Tak, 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 tak. Zamknij porządnie, do końca, żeby szpary nie było. Zamknij, to nie boli. Ona ma chudą szyję.
O Jezus, Boże,
No i teraz za co pani tu siedzi, proszę panią? Proszę panią, proszę powiedzieć.
Za czary zakazane.
Zakazane czary? Co pani czarowała? Kogo pani czarowała?
Przyszłość.
Nie otwieraj, nie otwieraj.
Przyszłość.
Przeszłość pani zapowiadała?
Przyszłość.
I kto panią tu wsadził, proszę panią?
Przyszłość.
Za karę?
Władca.
Władca Olsztyna?
Tak.
Tak.
Aha, a myślałem, że to jakiś biskup.
Kontur.
Kumot? <laughs> Kumtur. No dobra, to pani wyjdzie, może już starczy.
A bo tu następny skazaniec.
<laughs> Same skazańce. Tutaj jakiś taki. Jakiś, a to jest chyba ten Bożek jakiś z tych, ale nie, to nie jest z tych świętopełków.
Jedna z tych bab.
No zdjęcia są. Stań, stań pod wieżą, to ci zrobię.
A zobacz, to jest taka studnia.
No. Studnia, a jaka studnia głęboka?
Tak, ma 14,5 metra.
14,5 metra mamy. O, oho! Jasny.
Kiedyś takie drzewo stało, lipa, i ona się rozwaliła, wiesz, i tutaj uderzyła.
Ale w tej studni była?
Tu stało drzewo potężne.
Aha.
Obaliło się i tam
Atencjon, prosimy nie siadać. No nie wolno się. A muzeum jest w remoncie, widzę. Bo zamknięte.
Nie, bo tam można wchodzić.
Tu się walej. Tu się walej.
Do muzeum można wejść, kupić tutaj bilety i wchodzić.
Ja nie muszę kupować, jako dziennikarz kupuję. Bez kupowania filmuję.
A, no to wchodzi, no to wchodzi.
Aha. Się dowiemy. Dzień dobry. Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Czy ja mogę trochę pokazać te muzeum?
Ale jeżeli pan z telewizji jest, to musi pan mieć zgodę dyrektora.
Czyją? A gdzie dyrektor? Dyrektor na urlopie. A, i to jest problem.
Nie może pan tam takich rzeczy.
Proszę pana, tajne to nie jest, no. To dla was jest tylko reklama. Ja wiem. No niestety, taki piękny piec kaflowy mają. Mhm. No niestety dzisiaj jest sobota. Dyrektor mi nie pozwoli, znaczy nie ma dyrektora po prostu. Bo gdyby była normalna dzień tygodnia, to bym tu po prostu mógł wejść do środka i sfilmować. Ale tak to nie da rady. Pozdrawiam, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańska, tym razem z zamku w Olsztynie. Dziękuję bardzo. Redaktor Sławomir Ziembiński.